Podczas dzisiejszego posiedzenia Loży Kanclerskiej BCC, na której miałem okazję pierwszy raz brać udział, rozmawialiśmy o kwestiach kluczowych dla polskich gospodarki i polskich przedsiębiorcach, to znaczy transformacji energetycznej. Do tej pory był to temat troszeczkę pomijany w strategiach rozwojowych naszych firm, no ale zderzyliśmy się z twardą rzeczywistością, do której musimy się ustosunkować. Polska gospodarka w najbliższych latach będzie musiała kilkuset miliardowe wydatki ponieść związane z transformacją energetyczną. Jest to wyzwanie dla każdego z nas, dlatego temat będzie z pewnością jednym z najważniejszych priorytetów debaty publicznej. Cieszę się, że w gronie ekspertów BCC mieliśmy okazję dzisiaj na ten temat rozmawiać. Wnioski nie są najciekawsze z punktu widzenia tego, gdybyśmy kontynuowali dzisiejsze status quo. Wszyscy jednak mamy nadzieję, że to jest właśnie ten czas, ten punkt przełomowy, gdzie trzeba podejmować decyzje i my w Business Centre Club mamy własny plan, własne pomysły, jak najlepiej, optymalnie z punktu widzenia polskich przedsiębiorców realizować transformację energetyczną.